Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, ja kontynuuję serię przekazów Kreona. Jeżeli ktoś nie rozumie, też tak może być. Proszę parę razy wrócić do tego przekazu, bo naprawdę moim zdaniem, jak już mówiłam wcześniej, te przekazy bardzo mądre, głębokie i jest nad czym zastanowić się. Witam Was. Jestem Kreon ze służby magnetycznej. Kontynuuję opowieść o wspaniałości duszy, o której już wcześniej wspomniałam. Poprzednie przesłanie zawiera interesujące potwierdzenie istnienia duszy. Większość ludzi wierzy, że jest wrodzona i intuicyjna. Wspomniałam również, że prawie każdy, kto twierdzi, że wierzy w duchowe prawdy, jest przekonany o istnieniu duszy. Więc ludzie zdają sobie sprawę, że jest coś bardziej znaczącego niż oni sami. Jednakże rozbieżności i sprzeczności co do istoty tej kwestii istnieją do dziś. Wierzcie lub nie, ale wciąż są ludzie, którzy twierdzą, że to nietykalne, bo to zbyt święte, a samo istnienie duszy jest dla nich tajemnicą. Uważają tę wiedzę za świętą i pytają, do czego w ogóle służy dusza? Moi drodzy, dusza jest tutaj, abyście zjednoczyli się z nią i zawarli sojusz. Jest to część planu, zgodnie z którym jesteś umieszczony w ciele fizycznym, w dualności, aby znaleźć podstawowe prawdy życia. Co ciekawe, rdzeni mieszkańcy, którzy dożyli czasów współczesnych, znają te ważne prawdy, ale wy straciliście je z czasem w trakcie upadku duchowości. Nadszedł czas, aby je przywrócić, a teraz w ten proces zaangażowane są miliardy ludzi na planecie. Rozwój ludzkiej cywilizacji obrał drogę, jakiej nigdy wcześniej nie widzieliście, a cała planeta została zaproszona do udziału we wzroście świadomości społecznej i tworzenia jedności z duszą. Teraz nadamy tej jedności inną nazwę, którą już słyszeliście. Świadoma ewolucja. Zaczynasz ewoluować i w tym rozwoju zobaczysz to, czego oczekujesz. Słowami, które to określają, będą uczciwość, przejrzystość, życzliwość, dobra wola i współczucie.
To zacznie być cenione wyżej niż zazdrość, nienawiść, gniew i będzie to nowy początek. Jeśli studiowałeś socjologię lub ludzką świadomość, wiesz, że rzeczy, które wydają się najważniejsze i przyciągają najwięcej uwagi, to dramat, nienawiść i zazdrość. I następnie te rzeczy prowadzą do działania, stawia wyzwanie dualizmu, czasem dochodzące do skrajności. Oni pociągają za sobą utratę życia. Wszystko to powtarza się przez eony i eony czasu. Te emocje, cechy i atrybuty zawsze dominowały i były ważniejsze niż inne. I nagle mówię wam, że nowe, ważne dla ludzkości zadania przychodzą ze słowami i pojęciami, o których wspomniałam nieco wcześniej. I będą tacy, którzy z uśmiechem powiedzą: powodzenia, Kreon, ponieważ widzę planetę wciąż pogrążoną w niepokojach, nienawiści, problemach i konfliktach. Moi drodzy, wasza planeta zaczyna się zmieniać i przesuwać. Zaczynacie to dostrzegać w waszych społeczeństwach, gdzie zachodzą pewne procesy, w wyniku których rzeczy zaczynają się ukazywać takimi, jakie są. I chociaż zawsze tak było, nagle przestają być właściwe. Widzisz rzeczy, które zawsze tam były, ale być może myślałeś, że nic nie możesz na to poradzić. I nagle możesz coś zmienić i oczyścić to. Jest to powolna ewolucja ludzkiej świadomości. Zaczyna się od krajów pierwszego świata i rozprzestrzenia się, ponieważ świadomość i jej ewolucja są globalne. Zaczynasz zbliżać się do swojej duszy. Jesteście tymi, którzy na początku oddzielili się od tego, co nazywa się duszą. Mówiłam, że wasza dusza pochodzi od Stwórcy, którego nazywacie Bogiem, nie jest oddzielona od Boga. To nie jest tak. Powiedziałam ci, że Bóg widzi cię jako siebie samego. Bóg umieszcza cię w ciele otoczonym wielowymiarową energią zwaną duszą. Niektórzy z was zaczęli rozumieć i łączyć to, o czym mówiłem w przeszłości. Łączyć kropli, kiedy opowiadałam wam o Ilii, jedynej osobie w historii ludzkości, której wniebowstąpienie zostało potwierdzone i udokumentowane. Świadectwo to zostało zapisane przez Elizeusza, a następnie włączone do tekstu Pisma Świętego. Elizeusz udokumentował wniebowstąpienie Eliasza.
Po raz pierwszy zobaczył jego duszę. Mówiłam ci więcej niż raz, jak Eliasz poszedł na pole i zamienił się w światło, ogromną kulę ognia, która wyglądała tak jasno, że Elizeusz nawet jej nie opisał. Metaforycznie nazwał go rydwanem ciągniętym przez trzy białe konie. Wszystkie te rzeczy mają inne znaczenie i wszystkie są metaforami duchowości. Eliasz połączył się ze swoją duszą i odszedł. Tak się stało. Jest obecny we wszystkich ludziach, w każdym. Chcę pokazać i porozmawiać o tym, co dzieje się z Twoją duszą, gdy ciało fizyczne staje się jej częścią. Rdzenni mieszkańcy o tym wiedzieli. Pierwszą rzeczą, która się staje, jest to, że Twoje ciało, świadomość zaczynają wchodzić w interakcję z siatką planety. Mówię o nich, odkąd przyszedłam. Istnieje wiele rodzajów siatek, ponieważ dary dla ludzkości są wielkie. Siatka krystaliczna, która przynosi informację o tobie. Siatka rodowa, która jest siatką mądrości planety, gotowa ją tobie przekazać. Siatka magnetyczna pomaga ustabilizować energię świadomości. Jest fizyczna w przeciwieństwie do innych siatek i może być zmierzona. Ze wszystkich siatek wiesz o tym najbardziej. Mój partner ci o tym opowiadał. Jest też siatka Gai, o której teraz porozmawiamy. Wszystkie te siatki istnieją dla ludzi. Ich istnienie jest podporządkowane tylko temu jednemu celowi. Rzeczywistość tych siatek świadczy o szacunku Boga do ludzkości. Dualizm zawsze był z tobą, a ostatnio udzieliłam kilka przekazów na ten temat. To nie walka, ale dar, który pozwala przekroczyć ci to, co uważałeś za najwyższe i wkroczyć na ścieżkę ewolucji, jeśli tylko oczywiście chcesz, by dotknąć oblicze swojej duszy, którą nazywasz wyższym ja. Wyższe ja ma wiele imion w różnych językach i różnych systemach duchowych. Jest to potwierdzenie, że siedząc na krzesłach i słuchając tego, masz jakąś część siebie, która wie wszystko i ma odpowiedzi na wszystkie pytania, które możesz zadać, a nawet te, których nie jesteś w stanie sformułować. To ponad Twoją zdolność myślenia, ponieważ nie jest częścią Twojego paradygmatu, ale to wszystko jest znane wyższemu ja. I tak jest.